No i co, nie mówiłem 2 miesiące temu, że Legia ma po sezonie, że sezon jest stracony, że mistrzostwa nie będzie? No i co mówiłem? I co się stało? 2 miesiące później Legia odpada z Pucharu Polski po pierwszym meczu, w którym rozegrała w tych rozgrywkach. Przegrywa go. I debile zamiast faulować tego zawodnika, który przyjmował piłkę, widzą, że jest sytuacja 1 na 1, to oni go nie faulują. A jak są w środku boiska, to faulują wtedy. No i gdzie tu logika jest? Dostałby czerwoną kartkę, tam do końca meczu i tak by było 2 minuty, 3 do końca. Doradcy Miodulskiego. Mówiłem, żeby pogonić Żewłakowa i tego doradców Miodulskiego. A co Miodulski zrobił? Nic, jeszcze im płaci pensję. No to trzeba być naprawdę mało roztargniętym, żeby tak prowadzić swój biznes, żeby ciągle bęcki dostawać od klubów, którzy nawet nie mają połowy takiego budżetu jak Legia. Gratuluję Miodulskiemu inteligencji.